Cześć. Moje myśli i emocje, wiadomości z życia i tak sobie myślę o tym wszystkim, co się dzieje. Niedługo koniec roku. No i tak podsumuję ten rok. Był ciężki. Tak jak 2024, tak 2025 również był cięższy. I takie mam postanowienia noworoczne, żeby jednak zmienić pracę. Do tego, żeby w mieszkaniu się coś zrobiło lepiej, też postanowiłem jeszcze kupić sprzęt, żeby jakoś tutaj to ulepszyć. Zobaczymy, czy coś to da. Już robię teraz ostatni zakup. Podłączam to i zostawiam. Ogólnie jest lepiej, nie jest to za dobrze, bo czasem faktycznie jak jest zmiana pogody, no to trochę daje to popalić, jednak czuć, śmierdzi czymś, to już jest taki blok, nic nie zrobimy, ale jest lepiej. Jest zdecydowanie lepiej jak było. To takie podsumowanie, że coś się polepszyło. Z pracą też się zastanawiam, że jednak też trzeba będzie odejść. Nie będę nic mówił o papierosach, że tam mi palą. Sprawdziłem dokładnie przez kamerę, czy moje myśli potwierdzają to, że czułem jednak niektóre zapachy. Powiem otwarcie, że jednak tak, zgadza się wszystko. Było potwierdzenie przez kamerę, że jednak przypalają nieraz i to też potwierdziło, dlaczego ja czuję papierosy na swoim stanowisku. Myślę, że trzeba dać sobie z tym spokój, już nie będę nic kablował do szefa, bo szef niech sobie nie myśli, że będę chodził na pracowników kablować, donosić. To nie jest w tym rzecz, bo tym bardziej to zepsuje całkowicie atmosferę w pracy. Wszyscy na mnie siądą, będą gadać, przygryzać mi cały czas. To nie o to chodzi, bo jest ogólnie spokój z ludźmi. Nikt mi krzywdy nie robi, ale z papierosami niestety nie mogę się z nimi dogadać. Palą mi przy drzwiach. Ten smród z automatu idzie do mnie i stwierdzam, że nie ma sensu już o tym gadać. Było już tyle razy o tym mówione. Skoro nic się nie zmienia, a szefu niech nie myśli, że ja zaraz pójdę i będę kablował na ludzi, tak jak on mi to powiedział i twierdził, że kamera jest zepsuta. To oczywiście dałem swoją kamerę, sprawdziłem, potwierdziłem swoje myśli, potwierdziłem swoje obawy, bo myślałem, że ja jestem już przewrażliwiony. No niestety nie. Okazało się, że jednak palą niektórzy, czasem nie palą, czasem palą. Albo się zapominają, albo robią to złośliwie, albo mają mnie po prostu gdzieś. Są tacy ludzie, nic z tym nie poradzisz. A walka z takimi ludźmi nic nie da, bo nawet jakbym mocno ich skrzyczał, czy w inny sposób potraktował, to pewnie pójdą do szefa, powiedzą, że jestem zły, niepoczytalny może jeszcze. I wszystko obróci się przeciwko mnie. Gdzieś to koło się zamyka, że nie zrobię z tym nic i uważam, że jednak czas decyzji nastąpił i czas się zwalniać. Jestem trochę, siedzę w tym domu, nudzę się, już powiem wam, że pierwszy tydzień był super, fajnie się odpoczywało, odpoczywałem umysłowo, psychicznie.
Ale im więcej przy komputerze siedzę, to gdzieś jednak to zmęczenie dalej jest, dalej było umęczenie, być może wpływ pogody też tutaj ma znaczenie. No trudno mi powiedzieć, już nie tyle co na pogodę będę zwalał, ale gdzieś cały czas człowiek jest więcej umęczony, jak pracował i pracuje w pracy, to ja nie mam takiego umęczenia, jak jestem w domu. Im więcej siedzę przy komputerze, to tym bardziej zmęczony jestem. Ogólnie, każdego dnia. I nie robię nic takiego w domu. Słuchajcie, żebym coś jeszcze robił, pracował coś w domu. Nic z tych rzeczy, ale zobaczcie, samo takie siedzenie i też organizm jest umęczony. Nasuwa mi się jeszcze taka refleksja odnośnie jak zostanę bez pracy. Wiem jedno, że będę miał rok czasu zasiłku, nie pół roku, więc to też daje mi zadowolenie. Także zawsze troszkę więcej czasu. Wiecie co? Finansowości się nie boję, bo pieniądze będą. Ja sobie z tym poradzę. Bo jeśli z teściem się wyklaruję, no tym bardziej sobie z tym poradzę tutaj, bo pewne sprawy się już ustabilizują. Teść będzie w ośrodku, my będziemy się zrzucać finansowo na to wszystko, pomoc będzie płynąć, my odwiedzamy, więc tutaj się wszystko też poukłada, a ja też mogę spokojnie szukać nowej pracy. I tutaj nie boję się finansowości, bo ja tak nieraz sobie myślę, jak ja mam siedzieć cały czas w domu, w tym pustym domu, bez nikogo, bo pieniądze będą. O to się w ogóle tam nie boję, bo jakoś obaw o to nie mam. Ale czy ja nie będę się nudził, nie będę dostawał jakiejś tam kurwicy, że jestem bez pracy. I żebym nie wpadał w jakieś dołki. I tego się tak trochę obawiam, bo już siedzę ponad więcej jak tydzień czasu w domu i zaczynam się już nudzić, już szukam sobie zajęcia. Ale to nie w tym rzecz, to nie jest to samo, a poza tym próbuję pracować też na komputerze dużo. To też jest praca męcząca. Gdzieś jestem cały czas taki przemęczony. Ja nie wiem, czy to już wiek robi swoje, czy w ogóle inne czynniki mają wpływ na to wszystko. Trudno mi określić, nie wiem. Dlatego tutaj to się już wszystko prostuje, mniej więcej, gdyby to się wszystko poukładało. Z mieszkaniem, z tą wentylacją, jeśli się względnie poukłada i w miarę będzie się funkcjonować, to też już jest dobrze. Ze spadkiem, bo tutaj też wam powiem, szykuję się na tą sprawę. Nie wiem, czy jeszcze wysłać list do adwokata mojej siostry odnośnie dogadania się jak najszybciej. Cały czas to jeszcze przemyślam, czy w ogóle jest to sens tam pisać. Już swoje warunki postawiłem, mniej więcej też wolę to przed sprawą załatwić, dlatego jeszcze nie wysłałem tego. Mam przygotowane wszystko. I teraz, jeśli to wyślę, czy nie zaszkodzę sobie, bo tak mam tutaj opinię na ten temat podzielone, żeby z jednej strony wysyłać, z drugiej nie wysyłać.
A tutaj mam wszystko przygotowane. Jedynie z czym się nie zgadzam, to wartość mieszkania jest zaniżona. Z tymi opłatami mieszkania mojej siostry, z tymi stałymi, bo z tym jestem wkurzony. Ja wiem, że to prawnie muszę płacić, bo jestem współwłaścicielem mieszkania. Nie w tym rzecz, bo tutaj jeszcze jest załatwienie sprawy, czy ktoś tam wynajmuje mieszkanie, czy tylko ona pomieszkuje. Nie, że mieszka w tym mieszkaniu, ale pomieszkuje, bo jeśli tylko pomieszkuje, czasem przyjeżdża do tej miejscowości, tam sobie mieszka, bo na przykład tak jak teraz święta były, że ona przyjechała sobie, mieszkała w tym mieszkaniu przez ten czas, później jedzie sobie do oficjalnego swojego mieszkania, tam gdzie mieszka na stałe, no to już trochę zluzuję z tymi sprawami, to już będzie nieładnie z mojej strony. To, że jest tak duży konflikt między mną a siostrą i w ogóle rodziną, to uważam, że swojej osobowości nie będę aż tak podkręcał, że muszę mieć te pieniądze, bo to nie w tym rzecz. Ja to wezmę pod uwagę, że ona się matką opiekowała, że pomagała w innych sprawach. Ja to wezmę pod uwagę. Ale nie dam się urobić tutaj, bo tu chyba o to chodzi, żeby nie być tym typowym frajerem, że urobi mnie jak tylko może, będzie zadowolona i pójdzie sobie z satysfakcją, że da mi tak naprawdę parę groszy i to jest wszystko. Nie w tym rzecz. Ja uważam, że zadośćuczynienie za to wszystko mi się coś też należy. Też sobie przemyślałem, skoro przyjechałem do tej miejscowości, chciałem iść do jej adwokat, chciałem przepisać to wszystko, bo było chwila złości była. Bardzo się zdenerwowałem wtedy, chciałem to wszystko przepisać. No, skoro jej nie było, dzwoniłem chyba z 3 czy 4 razy do tej adwokat. Skoro pocałowałem klamkę, siostra też nic nie powiedziała, że chce, bo też jej zapytałem, czy chce. Sama nic nie powiedziała. Kazała mi się skontaktować z jej adwokat. No okej. Chciałem to zrobić, ale że jej nie było, no to zostaje. I tak sobie to wszystko przemyślałem. Ja mam jeszcze jej przepisywać za to, co mi się stało, za to, jakie krzywdy doświadczyłem. Wiecie co? Oglądałem tak ostatnio Ukrytą Prawdę. Zobaczyłem taki jeden wątek, który przykuł moją uwagę. Może to była inna scena, ale naprawdę bardzo dobrze dała mi do zrozumienia coś. Powiem tak brzydko, że było coś takiego, że tam kobietę zgwałcili, a później ci oprawcy, jak już poczuli się bezkarni, bo nie było dowodów, dalej się śmiali z niej, że ona jest puszczalską, że ona się puszcza, wiadomo. I takie różne sprawy. Ci gwałciciele. I tak sobie myślę, jak w moim przypadku, jak ja straciłem dziecko i oni jeszcze ze mnie najgorszą osobę robią, jeszcze próbują mnie bezczeszczać z każdej strony, znieważać, no to tutaj trzeba będzie walczyć. Akurat mam okazję załatwić to w inny sposób prawnie i myślę, kiedy jak będę na tej sprawie sądowej, teraz tak się czasem zastanawiam, czy brać adwokata, Czy nie brać adwokata, bo tutaj jak postawię swoje warunki, że nie zgadzam się na wartość mieszkania, nawet cokolwiek tam powiedzą, bo ponoć jeśli pójdą inne sprawy rodzinne w eter, czyli będą tam gadać na mój temat, załóżmy, że może być ciotka, może być cała rodzina. Ja dopuszczam wszystko, że to może się też wydarzyć, że oni tam będą. Może być tylko sam adwokat, też nie wiem, jak on jest przygotowany. Może mnie też omotać, urobić jak tylko może, ale będę się trzymał swojego. Tyle i tyle i koniec. Jeśli będą dalej negocjować i zmniejszać, jeszcze będzie oburzenie, a jeszcze jak mnie zaatakują jakimiś tam zachowaniami moimi, no to wtedy to już się zacznie chyba prawdziwa wojna, bo powiem, co mi się stało, co mnie spotkało. Niekoniecznie będę o tym mówił, bo to nie wiem, jak to wpłynie na sąd, ale po części powiem krótko, definitywnie, co się stało. I będę dobrymi argumentami tutaj to kontrował, tak się przygotowałem w razie czego na to, a jak nie, to konkretnie powiem, to nie jest przedmiotem sprawy i chciałbym, żebyśmy się skupili na wartości mieszkania, majątku, który będzie przepisany. Słuchajcie, ja się czuję, jakbym był na sprawie rozwodowej, słuchajcie, z żoną i rozstawał się przez rozwód. No to jest przegięcie, jak to sobie tak to przyglądam o tym mieszkaniu, kto ile da, kto ile wyciągnie. Hamowa, tak powiem. Ale tutaj właśnie mówię, to chamstwo jest, że straciłem dziecko i dalej podejście jest karygodne w moją stronę, oczywiście oskarżając mnie o śmierć matki. Szkoda, że druga strona tak dokładnie się nie wypowie, o co jej chodzi, bo pewnie teraz mają mnie za najgorszego człowieka tej rodziny, bo matka niby przeze mnie zmarła. I tutaj widzę też po siostrze, że siostra dużo tutaj podkreśla, że ona się matką opiekowała. Być może adwokat coś ma jakieś argumenty, że jednak coś może powiedzieć na mój temat. Ja dodam jeszcze, że ja rozmawiałem z tą adwokat, powiedziałem, że nie będę rozmawiał z siostrą, bo ja dziecko straciłem. Wydarzyło bardzo się dużo. No widać, że się wczuła trochę w tą sprawę, ale nie wiem, jak podejdzie dalej, dlatego muszę bardzo na to uważać, żeby nie było jakiegoś postępu, nie wykorzystali moich problemów przeciwko mnie, bo oczywiście, żeby mnie znieważyć, zrobić ze mnie wariata jeszcze przed sądem, dlatego jestem dobrze na to przygotowany. Też przeglądałem przez czata, bo czat też dużo powiedział. Znacie czat GPT czy Gemini, czy nie wiem, jak to się inaczej mówi. Do tego jeszcze forum uruchomiłem, żeby sami ludzie się wypowiedzieli. No z tym czasem różnie jest. No ludzie różnie się wypowiadali, ale też byli konkretni, którzy mi to powiedzieli. Były też przeciwne strony, więc dlatego też łatwiej mi się rozmawiało, żeby się dogadać. Najgorsze może w tym wszystkim być, że moja rodzina może oskarżać mnie, że tylko chcę pieniądze, bo po pieniądze lecę pierwszy, ale tak, przy mamusi to nie byłem.
Owszem, mogą tak sobie to odebrać, mogą tak to interpretować, ale muszę zobaczyć, co mi zrobili, bo faworyzacja mojej siostry nie przejdzie im to łatwo, nie przejdzie im to tak sobie, żeby dalej próbowali mnie znieważać. I tak jak już mówiłem, ja nie wiem, czego się spodziewać w sądzie, tak nieraz myślę, czy znajomych sobie nie wziąć do sądu, żeby być w razie czego z nimi, żeby nie być tam sam, bo jak mnie zaatakują na przykład, bo tak nie chodzi o bicie, spokojnie, tylko że jak będę sam, no to trochę gorzej będzie, bo to jednak człowiek jest samemu. A tak jak jest z kimś, to jednak gdzieś człowiek tak się czuje trochę mocniej. Nie wiem, jak to będzie. Myślę o pewnej kwocie, żeby to załatwić. Jeśli to nie przejdzie, no sprawa będzie dalej się ciągła. I tak bez końca będziemy tak tracić pieniądze na tych adwokatów, bo to już tak się zacznie. Czy komuś to jest potrzebne? No chyba nie. W najgorszym wypadku chyba sprzedam ten udział. Gdyby konflikt się na tyle zaostrzył. Wiem, stracę na tym też dość dużo, ale sprzedam udział i ktoś tym się zajmie i myślę, że to już będzie w inny sposób rozgrywane niż ze mną. Ja też to zostawiam dla adwokata, że w najgorszym przypadku, że sprzedam udział, im to pewnie też uruchomi jakieś myśli, że nie będzie im się to opłacać. Dlatego trzeba dać im znać. Tak, aby chcieli cokolwiek zrobić, no to będą musieli liczyć się z konsekwencjami tego, że to tak szybko nie przejdzie. A poza tym, jak nie będzie jeszcze całej własności dla siostry, no to też kolejna sprawa taka złośliwa. Już, słuchajcie, ja nie chcę taką być osobą, to żebyście tutaj wiedzieli, że mogę ze swojej części mieszkania korzystać. I wtedy będę dzwonił do niej. Albo będę pisał SMS-a, że żądam kluczy do swojego mieszkania, do swojej połowy mieszkania, bo chcę sobie tam mieszkać. Jak jeśli mi odmówi, no to wpadnę tam z kolegami albo spadnę z policją, bo też takie coś mogę zrobić. Mogę żądać tych kluczy, nikt mi tego nie zabroni, bo to jest moja część mieszkania. Może się zacząć batalia taka dość duża. Czy komuś to jest potrzebne? No nie. Czy ja się z tym będę czuł dobrze? Też nie. Ale wtedy najlepiej to powiedzieć, co się myśli i co się czuje w tej sytuacji, jak oni cię tak traktują. Ale myślę, że do tych osób to nie trafi. Do mojej siostry też nie trafi. Ja dzisiaj po latach mogę powiedzieć, dopuściła się zdrady rodzinnej, bo polegałem na niej. Oczywiście ja też mam swoje za uszami, ja zawsze też to powtarzam. Ale dopuściła się zdrady, bo to, co z nią rozmawiałem, ona wszystko mówiła matce. Było to na pewno, bo to gdzieś nieoficjalnie zaczęło wychodzić jakimiś dziurami. Wiadomo, ktoś coś powie i się cała układanka układa, że jednak coś o tobie wiedzieli. Czyli była rozmowa na ten temat, że siostra coś gadała na przykład matce, albo mówiła wszystko matce, żyła z matką, albo żyła z nimi. A oczywiście mocno mnie obgadywali, że oczywiście byłem zły i niedobry.
Być może dla nich mogę być niedobry, ale przynajmniej ja mam inne życie. Nie jestem zależny od nich. Jestem wolnym człowiekiem od tej rodziny. Przykre to jest, bo człowiek żyje. Musiał się tyle lat uporać z tymi emocjami z takiej rodziny. Ciężkie to było, ale fajnie się żyje. Jest już koniec roku. Niedługo rok 2026. Jaki będzie, zobaczymy już. Zostawiam ogólnie, co się dzieje, ale skupiam się na emocjach, skupiam się na swoim wnętrzu. Może będzie lepiej. Zostaje tylko takie ostatnie do siebie pytanie. Czy ustąpić? Myślę, że nie. Nie ustąpię. Jest pewna kwota i przy tym zostanę. Co do reszty życia, żyję jakoś tak. Czasem takie nerwy biorą, bo jednak trochę jest komplikacji. I oby te moje sprawy się wyprostowały. To są takie trzy sprawy. Praca, wentylacja w mieszkaniu i spadek. Wszystko się zwaliło na łeb. Nie będą mnie traktować jak ofiarę, na którym można cały gniew wyrzucać i najlepiej, żebym był podporządkowany do całej rodziny i być na każde ich zawołanie, pomiatanie mojej osoby, bo to im najlepiej pasowało. To się zmieniło, dlatego zostałem wrogiem numer 1. Ale też przez swoje zachowania i różne takie sytuacje, no nie dziwię się, że tak mnie odbierają, bo każdy mógłby tak to odebrać, ale też muszą zrozumieć mnie, jak ja się czułem w tej całej sytuacji.